Bolo musi go odstrzelić, to proste.
No co, nie ma innego wyjścia?
No, dostał już zlecenie, no.
A może porwać mu matkę?
Stary, do piachu z nim. Lewy jest dla nich największym zagrożeniem, powiem ci.
No dobra. A jaki mam termin?
Do pierwszego meczu.
Ciężko będzie.
Bez lewego cała ta gra kompletnie nie ma sensu. Zresztą powiem ci tak, jeden trup więcej, jeden mniej, co to za różnica?
No też prawda.
O.
Ty wiesz, o czym rozmawiają ci dwaj łysole? Słuchaj, przecież to są gangsterzy. Chcą człowieka zabić. Nie patrz.
Od początku mi się nie podobali, wiesz?
No słuchaj, ale popatrz na te ich zakazane gęby, co? Ale to tak w biały dzień? Kurwa, co przy ludziach?
Ale stary, oni są teraz bezkarni.
A wiesz, że szykują jakiś wyrok na jakiegoś lewego?
Ty, czekaj. Coś mi to też wpadło w ucho.
Ty czekaj, przed pierwszym meczem. To myślisz, że to jest...
Chcą odstrzelić lewego, naszego najlepszego napastnika. Patrz, patrz.
Wiesz.
Trochę mi szkoda tego.
Weź tu, zostań tu. Ja pójdę na zaplecze. Zadzwonię po policję. Pilnuj ich.
500 tysięcy?
No, taka jest stawka.
Okej, to stoi.
Scenariusz. Policja, łapy do góry!
Dobrze, że zdążyliście. Szykowali zamach na Lewandowskiego.
Ale panowie, to jest jakaś pomyłka.
Jaka pomyłka, ty terrorysto jeden.
Ale nie jesteśmy terrorystami. Morda w gumę!
Kurczę.
Co?
Scenariusz, dowody zbrodni, śmierć komisarza Lewandowskiego.
Co ty? Dobra, no jejku, no to posiedzą sobie tam chwilę, zaraz ich wypuszczą. A swoją drogą, wiesz, winnych śmierci Hanki Mostowek powinni posadzić na dożywocie.